Cześć, witajcie. Zobaczcie. Mamy kwiecień, ja wiem. No ale trochę zimy, trochę lata. Ostatnio, parę dni temu było plus 20 stopni w cieniu, a teraz mamy 4 stopnie na minusie. Jadę sobie na budowę. No co prawda ładnie to wygląda. W zimę nawet tak to nie wyglądało pięknie. No ale kurde, bez przesady. No cześć, witajcie jeszcze raz. Dotarłem. Zobaczcie. Żeby was nie skłamać. Mam akurat metrówkę przy sobie. 8,5 prawie centymetra śniegu. W jedną noc. Dajcie spokój. A tu trzeba działać. Plan jest taki, że mam taki plan, żeby w tym tygodniu skończyć tą więźbę już na gotowo. Poskładać tak wszystkie elementy, ewentualnie jakieś te kątowniczki jeszcze mi zostaną, bo z tym mogę się nie wyrobić. No to na to trochę czasu schodzi. Ale wszystkie elementy będę chciał mieć na swoich miejscach już poprzykręcane. No a ta pogoda troszeczkę mi w tym <clears throat> przeszkadza, że tak powiem. Dzisiaj chcę sobie tutaj dokończyć tą część dachu na pewno. A właściwie tutaj głównie z tymi oknami chcę podziałać. Tutaj są takie miejsca. Tutaj i tutaj pomiędzy jeszcze tą jedną krokwą, która tu będzie okno takie podwójne powiedzmy, jedno i drugie. I tutaj są takie wzmocnienia powiedzmy, wymiany na właśnie też na taką jaskółkę. Tutaj i tutaj, poniżej i powyżej okna. Widzę, że te krokwie są połączone ze sobą w ten sposób. Więc będę chciał sobie może właśnie z tymi oknami tutaj coś podziałać. Dlatego też tak nazywam się, zatytułowany jest ten odcinek. Drugie takie okno, tym razem pojedyncze, będzie występowało tu, w łazience. Tu będzie krokiew też właśnie, która będzie miała te zacięcia na jaskółkę. Tu widzę, że są tylko z jednej strony takie rzeczy zrobione. Jaskółka z jednej strony, a z drugiej strony jest tylko zaznaczone, gdzie będzie ten element się łączyć. I jeszcze okna są w garażu.
W garażu na tej ścianie, na tej części dachu tamtej. Ale to te elementy muszę też poszukać co i jak. Na razie jadę z tamtą stroną budynku. Dobra. Nie, nie mogę na to patrzeć. Jak ja nie lubię zimy. <laughs> Dobra. Coś trzeba się tu ogarnąć i biorę się do pracy. Dobra. <clears throat> Jedziemy z tym. Dobra, żeby sobie teraz to tutaj fajnie złapać już ściągam sobie to pasem. Dobra, jak wygląda sytuacja? Trochę mi bateria pada, więc tylko takie urywki. Tutaj, gdzie jest zacięcie, tylko jeden wkręt, no bo wiadomo, nie trzeba. A po przeciwległej stronie, gdzie... No i tak, powiem wam tak, jest dzień następny. Po tej części materiału, którą kręciłem na początku filmu, jest już coś zrobione. Nie nakręciłem tego wam, ponieważ padła mi bateria, jak mogliście się też domyślić i zauważyć. Więc jeszcze raz może powtórzę, jeśli nie było. Tak. Tu jest... Zimno. Tak, tutaj jest to zacięcie na jaskółkę, więc dałem tylko jednego wkręta. Jak będzie później przeszkadzać, to zeszlifuję łepek. Tu gdzie nie było, gdzie było do czoła, dałem dwa wkręty i myślę, że to wystarczy. Postępy są na razie takie. Tutaj tą część udało mi się dokończyć. Tu został jeszcze jeden wymian do założenia, ale tam będzie trzeba ewentualnie porzeźbić, bo nie ma zacięcia w tym miejscu, żeby wpuścić tą jaskółkę. Ale to się jeszcze okaże, czy w ogóle to będę go dawać, bo nie wiem, czy nie brakuje. Czy nie brakuje dwóch elementów takich właśnie. Ale to dojdę z czasem, jak wszystko poskładam. No i właściwie tyle. Ta strona jest skończona. Trochę wam powiem szczerze, zbiera się takich różnych niedociągnięć, ale o tym zrobię osobny materiał podsumowujący i oceniający całą tą tutaj współpracę z tą firmą. Ale tak skończę wszystko i będę wiedział, ile tego się nazbierało.
Dobra. Jeszcze co pasuje mi, te numerki, które są tam w miarę pasujące do tych elementów, to jeszcze chyba łazienka jest taka, którą dałoby się bezproblemowo odnaleźć i poskładać, więc zabieram się za łazienkę. Tutaj te krokwie i tu też jest okienko, tak żeby nawet pasowało tematycznie. No a pozostałe elementy no już potem same jak już wyjdą, tak, bo będzie ich mniej, więc też będzie łatwiej rozeznać, co gdzie powinno przypadać. Chociaż tak większość trzeba było się domyślać. Tutaj te numerki to też oznaczenie tego to jest porażka. Dobra. Pogoda jaka widzicie, dosypuje jeszcze, jakby było mało. Wczoraj troszeczkę się stopiło śniegu, za to zrobiła się woda, która w nocy ładnie zamarzła. Także można tutaj jazdę figurową odstawiać. Dobra. Jadę dalej, bo plan trzeba wykonać na ten tydzień, czyli więźba musi zostać poskręcana. Dobra. Dobra, zanim przejdę do łazienki, powiem wam jeszcze jedną rzecz, pokażę, ponieważ dostrzegłem mały błąd, który wczoraj popełniłem. Bo została mi tutaj jedna śruba, brakło mi już baterii we wkrętarce. Nie chciała się już dokręcić. I teraz patrzę, że jest tutaj, no źle skręciłem, znaczy się zły kąt jest, nie? Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ta część tej krokwi jest za wysoko, co powoduje, że dół jest z kolei za nisko. Nie ma tutaj płaszczyzny, nie? Względem tych poprzednich krokwi. No a wynika to tutaj z faktu, że ta krokiew koszowa, no normalnie dokręcają tutaj do góry, nie? Do płaszczyzny każdej. Tak jak tutaj też. No ale tu jest troszeczkę w ogóle też niedocięte. Będzie to trzeba jakoś tam potem sobie ściąć prawdopodobnie względem tutaj tej płaszczyzny. No i właśnie dlatego muszę to tutaj dostosować też, górę tego dać niżej. Jak to zrobić? A mianowicie tak sobie zrobię. Kawałek jakiejś łatki. Przykręcę sobie możliwie jak najwyżej od spodu w tym wypadku. Aha.
No i teraz będę tą odkręcał. Ustawię sobie tak, żeby ona się tutaj oparła na to i wyznaczy mi to wtedy jedną linię. No taki mały błąd. Też szybko chciałem wczoraj się z tym uporać. Zdarza się. Okej. Ważne, że zostało to w porę zauważone. Dobra. Zresztą tak by to wyszło. Prędzej czy później. Oj, mój plan został poważnie zagrożony. Myślałem, że jeszcze ta łazienka jest w miarę dobrze ponumerowana, ale jak teraz szukam tych elementów, to okazuje się, że lipa. Jeden tam znalazłem, ale niby pasuje, ale na krokiew obok, więc pewnie to będzie tam. Powiem wam tak. To są te krótsze elementy, które mi zostały. I numerki, które się zgadzają, to są tylko te cztery. Tu reszta wszystko są numery pomylone. Tak samo większość tych, właściwie wszystkie. Jeden tu może jest taki, który się jeszcze zgadza. Tych elementów też mają w ogóle pomylone numery kosmiczne. Tu zobaczcie w ogóle nawet jakieś numery 5000, nie wiem, czy to widzicie. 30, jakieś 5000, no tyle elementów to tutaj nie ma. Gdzieś od 40 paru wzwyż jest w ogóle wszystko kicha. Tam na dole zostały, na zewnątrz zostały jeszcze też te długie krokwie niektóre. Jedna kubka większa jest w ogóle też pomylona, a w tej może ze dwie jeszcze są poprawne. Czyli tak naprawdę jeszcze gdzieś 6 może elementów się zgadza, reszta jest w ogóle do odgadywania, że tak powiem. Nie wiem, czy coś będziecie widzieć. To jest w ogóle cały projekt wykonawczy, jaki dostałem. Czyli rzut i po prostu tu są numerki przy elementach. No i właśnie to jest ta łazienka, którą chcę teraz zrobić. Ale już tu są pomylone. Ten element według planu pasuje w to miejsce w rzeczywistości, czyli numerek dalej. Tu w ogóle garaż jest też oderwany. Elementów gdzieś tu jest jakieś 109 numerek, chyba 110 najwyższy. A numeracja sięga troszkę dalej i nawet tam potem widzicie po 5000. No więc trochę zagadki z tym mam. Nie wiem, czy mi się to uda wykonać w tym tygodniu. Z tego powodu. No muszę wszystko przeglądać i sprawdzać, czy będzie pasowało w dane miejsce. To taka mała dygresja.
No nic. Idę zgadywać dalej. Zresztą pokażę wam jeszcze. Tu jest, widzicie, numer 49. Według projektu ma on być w tym miejscu, to co wam pokazywałem, ale będzie za krótki, prawda? Tu jest zacięcie na krokiew, tamta reszta jest w dół, to jest okap, więc sięga go gdzieś po tyle. Pasuje on idealnie w to miejsce. No więc tam go zamontuję, tak? No bo przypuszczam, że to będzie to, ale najciekawsze jest to, że tu ma narysowane miejsce na ten wymian od okna, a okno się zaczyna tutaj, więc w ogóle pomieszanie z poplątaniem, bo tu też jest element zaznaczony z wymianem. No także chocki, klocki. Nie wiem, tam chyba świętowali w tej firmie podczas wycinania tej mojej więźby, bo naprawdę no ciężko, ciężko tutaj teraz się zaczyna robić pod górkę troszeczkę. I tak, miała być łazienka, ale jest zrobiony garaż. Właściwie no, pomieszczenie nad garażem. Tylko że nie do końca właśnie te wymiany są zrobione, bo no też ciężko się rozeznać. A garaż dlatego zrobiłem, bo udało mi się rozwiązać zagadkę, że tak powiem. Wyczaić zależności tam pomiędzy tymi numerkami. Okazało się, że numerki, które są napisane na elementach, na tych krokwiach, trzeba dodać 4 i odpowiada to wtedy numerkowi na projekcie. <laughs> No, tak to wyszło. Jakiś tam przeskok mieli w numeracji. Udało mi się to rozszyfrować. No bo od firmy do tej pory nie dostałem żadnego, powiedzmy, sprostowania w sprawie tej numeracji. No nic, mają czas. Drugi tydzień już leci od tego momentu, kiedy zgłaszałem. Dobra. To jest zrobione. Na projekcie jest narysowany jeszcze wymiar na górze, ale tutaj nie ma ani żadnego zacięcia, ani nic. Zobaczę, jak dojdę, czy w ogóle takie elementy są przygotowane. Zobaczę, jak się tego bardziej jeszcze ubędzie. Trochę elementów jeszcze zostało. To, co wiedziałem, to dawałem. Na razie jest tyle w postępach. Dobra, jak będę miał te wszystkie okna już ogarnięte, to jeszcze Wam pokażę już, jak to tam wygląda. Głównie z tą łazienką, bo tu jeszcze dojdzie jeden wymian. Tylko wymiar się troszeczkę różni i nie jestem właśnie pewien, czy on czasem nie pójdzie potem na łazienkę. Muszę to zobaczyć, jaki tam będzie wymiar tego wszystkiego. A tam są jakieś chocki, klocki, więc zobaczymy, jak to wszystko się uda poskładać.
No i to jest łazienka. Powiedzmy, że to jest gotowe. Taki trochę tutaj miszmasz powstał. No tak to wymyślili tutaj, z takim długim wymianem. Powiem wam szczerze, że do akceptacji właściwie dostałem dwa projekty tak jakby. Tutaj chodziło właśnie, różnice są tutaj w tej łazience. No akurat tej wersji nie zaakceptowałem. Znaczy się tak, częściowo zaakceptowałem, ale później dostałem tą drugą i ta druga mi się bardziej podobała i właściwie potwierdziłem tą drugą. Rysunek, który widzieliście też gdzieś, może nie wiem, czy to w tym filmie było, czy w poprzednim, z tymi numerami, co wam tak mniej więcej pokazałem, to właśnie był ten drugi projekt, który ja zaakceptowałem, a więźba jest wycięta według tego pierwszego. No różnica jest tylko w tym pomieszczeniu, tutaj troszeczkę inny układ krokwi, wymian wtedy w tym, który ja zaakceptowałem, był tylko na okno, na tą jedną, te krokwie były dwie do samego końca. No nie podobało mi się właśnie z tego powodu, że są takie przecięte i nie są to w jednej całości. No ale teraz już nic z tym nie poradzę. Nic na to nie poradzę, nic z tym nie jestem w stanie zrobić, więc musiałem to poskładać takie, jakie jest. Wtedy planowaliśmy okno tutaj bliżej. W tym projekcie jest akurat w tym miejscu. Ale tak patrzę sobie tutaj ten i myślę, że może nawet troszeczkę lepiej to wyszło, że to okno będzie tutaj dalej. Tutaj jest kosz i w tym koszem wiadomo będzie spływać zawsze woda. Tej połaci dachu nad tym koszem nie jest jakoś strasznie dużo, no ale zawsze, czy tam nawet śnieg będzie zalegał, czy coś, później roztapiać się będzie, to będzie wchodziło wszystko, szłoby to bardzo na to okno. Może nawet lepiej, że to jest tutaj, ale układ krokwi no jest taki średni według mnie. Nie wiem, tu z tej pozycji może nie za bardzo zobaczycie, ale przejdę się za chwilę na dół i z dołu będziecie mieli okazję jeszcze to lepiej spojrzeć. Tutaj te okapowe części krokwi zamontuję sobie, jak już będę miał rusztowanie z tamtej strony, żeby po prostu strzelić sobie łatą, połączyć te dwie krokwie i na jednej płaszczyźnie to wszystko zrobić, bo teraz to <clears throat> może różnie być. A szkoda, żeby tutaj z przodu akurat od frontu były jakieś fale takie, które później by byłoby widać. Troszeczkę po słońcu, ale chyba to widać teraz. No a jeszcze ta krokiew, kawałek krokwi, która jest też powyżej tej środkowej, też jest tak, tak to jest narysowane, tak to jest wymierzone wszystko. Tak to w projekcie było. No mógł być troszeczkę lepszy układ tutaj tej krokwi, taki bardziej jednolity, nie z takim długim wymianem. No ale trudno. Dobra, tak to wygląda. Poziom ukończenia więźby na ten moment to jakieś, przypuszczam, około 90%.
Zostało parę, dwa, jakieś trzy dłuższe elementy. Tam jeszcze nad część, co jest nad garażem, została bardziej do poskładania. Tam widzicie nad tą ścianką, gdzie akurat drabina jest oparta, tam zostały te dłuższe i właściwie taka końcówka, krótsze skosy łączące tutaj kosz z tą krokwią narożną i coś w tamtą stronę. Takie już właściwie krótsze elementy, więc tak przypuszczam 90%. Na ten moment tak to wygląda. Okna, jak widzieliście, mniej więcej 6 okien będzie. Dwa podwójne. Dobrze to liczę? Raz, dwa, dwa podwójne, czyli 4 i dwa pojedyncze, czyli w sumie 6 okien dachowych. No, tak to wygląda. Dobra, tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, żegnam się z Wami. Do zobaczenia i cześć.